W słoneczny poranek zwiastujący wiosnę, ulice Jerozolimy wypełniły się oczekiwaniem. To nie był zwykły dzień, to była Niedziela Palmowa, moment o głębokim znaczeniu duchowym i historycznym dla chrześcijan na całym świecie. Dzień ten wyznacza początek Wielkiego Tygodnia, okresu intensywnej refleksji i czci, którego kulminacją jest świętowanie Wielkanocy, zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Niedziela Palmowa upamiętnia triumfalny wjazd Jezusa do Jerozolimy na skromnym osiołku, symbolizującym pokój i prostotę. Tłumy powitały go gałązkami palmowymi, rozkładając je na ziemi niczym królewski dywan, hołd dla króla. Gałązki te nie były tylko ozdobą, symbolizowały zwycięstwo, triumf, a przede wszystkim nadzieję. W tym dniu Kościół zaprasza nas do refleksji nad naturą prawdziwej władzy i majestatu. Jezus w swoim wejściu na nowo definiuje koncepcję przywództwa i chwały, wybierając pokorę zamiast przepychu, służbę zamiast dominacji. Ten gest nie był zwykłym aktem politycznym, było to głębokie oświadczenie o Królestwie Bożym, w którym ostatni będą pierwszymi, a pokorni zostaną wywyższeni. Obchody Niedzieli Palmowej zabierają nas w podróż pełną introspekcji. Jesteśmy wezwani do powitania Jezusa w naszym życiu, nie z gałęziami, które wkrótce uschną, ale z sercami, które są otwarte i chętne do podążania za Jego naukami. On nie wchodzi do miasta z kamieni, ale do niebiańskiego Jeruzalem, które znajduje się w każdym z nas, starając się uczynić swój dom w naszych sercach. W tej podróży prowadzącej do Wielkanocy jesteśmy zaproszeni do kroczenia z Jezusem ścieżkami bólu, poddania się i odkupienia. Niedziela Palmowa otwiera drzwi do Wielkiego Tygodnia, tygodnia głębokich ludzkich sprzeczności, w którym ci sami ludzie, którzy powitali Jezusa jako króla, kilka dni później wezwali do Jego ukrzyżowania. Ta zmienność ludzkiego serca jest zwierciadłem naszej własnej kruchości i ciągłej potrzeby nawrócenia. Procesja gałązek jest zatem czymś więcej niż tradycją. Jest aktem wiary i uznania zwierzchnictwa Chrystusa nad naszym życiem. Biorąc udział w tej uroczystości, odnawiamy nasze zobowiązanie do bycia uczniami Jezusa, podążania Jego śladami z wiarą i odwagą, nawet w obliczu trudności i wyzwań współczesnego świata. Ten dzień przypomina nam również o znaczeniu wspólnoty i wspólnego świętowania. Spotykając się razem, dzielimy się radością wiary i wzmacniamy się nawzajem.
Niedziela Palmowa przypomina, że nasza chrześcijańska podróż nie jest samotna, ale wspólna, podtrzymywana modlitwą, miłością i solidarnością. W prostocie osiołka wybranego przez Jezusa kryje się potężne przesłanie o wartości pokory i prostoty. W świecie naznaczonym nieustanną pogonią za władzą i bogactwem, Niedziela Palmowa zachęca nas do przemyślenia naszych priorytetów i docenienia tego, co naprawdę ważne, dobroci, hojności i zdolności służenia innym. To jest prawdziwa droga do szczęścia i duchowego spełnienia. W każdej gałęzi kołyszącej się na wietrze kryje się wezwanie do zmiany i odnowy. Tak jak wiosna przynosi nowe życie naturze, tak Niedziela Palmowa inspiruje nas do odnowienia naszej wiary i zaangażowania w nauki Chrystusa. To czas, aby zostawić za sobą to, co oddala nas od Boga i podjąć nowe życie w wierze i posłuszeństwie wobec Niego. Obchody tego dnia przypominają nam, że pomimo ucisków i wyzwań, ostateczne zwycięstwo zostało już obiecane. Jezus, poprzez swoją śmierć i zmartwychwstanie, pokonał grzech i śmierć, oferując nam obietnicę wiecznego zbawienia. Niedziela Palmowa jest zatem dniem radości i nadziei, preludium do świętowania ostatecznego zwycięstwa życia nad śmiercią. Przyjmując Jezusa do naszego życia, jesteśmy wezwani do naśladowania Jego przykładu miłości i służby. Niedziela Palmowa to nie tylko wspomnienie historycznego wydarzenia, to wezwanie do działania. Jak możemy w naszym życiu być narzędziami pokoju i sprawiedliwości? Jak możemy wykorzystać nasze gałęzie, nasze talenty i zasoby, aby służyć innym? Ten dzień jest również czasem refleksji nad naszą duchową podróżą. Tak jak Jezus przygotowywał się do stawienia czoła krzyżowi, tak my jesteśmy zaproszeni do kontemplowania naszej własnej drogi krzyżowej, uznając, że pośród trudności nie jesteśmy sami. Jezus idzie z nami, oferując nam swoją siłę i pocieszenie. Obchody Niedzieli Palmowej są przede wszystkim świadectwem wiary. Z każdą procesją, z każdą podniesioną gałązką wyrażamy naszą wiarę w życie wieczne i obietnicę świata odnowionego przez Bożą miłość. Jest to potężna deklaracja naszej nadziei i ufności w ostateczne zwycięstwo dobra nad złem, światła nad ciemnością. Niedziela Palmowa oferuje nam możliwość zatrzymania się i zastanowienia nad ścieżką, którą podążamy. Czy żyjemy w sposób, który honoruje ofiarę Jezusa? Czy jesteśmy otwarci na przemianę, której On pragnie dokonać w naszym życiu? Jest to czas na ocenę i reorientację naszej duchowej podróży. Obchody tego dnia są również zaproszeniem do wdzięczności. Przypominamy sobie o niezmierzonej miłości Boga do nas, miłości, która doprowadziła Go do posłania swojego Syna, aby nas zbawił. Podnosząc nasze gałązki, czynimy to w geście wdzięczności i uwielbienia, uznając cenny dar zbawienia. W tym świętym dniu wszyscy jesteśmy zaproszeni do refleksji nad prawdziwym znaczeniem naśladowania Chrystusa. Niedziela Palmowa uczy nas, że bycie uczniem Jezusa nie jest drogą ziemskiej chwały, ale pokornej służby i miłości bliźniego. Jest to wezwanie do życia nie dla siebie, ale dla innych, podążając za przykładem Mistrza, który nie przyszedł, aby mu służono, ale aby służyć. Procesja gałązek przypomina nam również o potrzebie wytrwałości w wierze. Podobnie jak zielone gałęzie, które są błogosławione w tym dniu, nasza wiara musi być karmiona i pielęgnowana, aby pozostała żywa i owocna. Niedziela Palmowa jest zaproszeniem do ciągłego odnawiania naszego zaangażowania w Chrystusa, dzień po dniu. W tym czasie świętowania przypomina się nam również o znaczeniu komunii z naturą. Gałęzie, symbole życia i odnowy, mówią nam o pięknie Bożego stworzenia i naszej odpowiedzialności za opiekę nad nim. Niedziela Palmowa jest okazją do refleksji nad tym, jak możemy być bardziej skutecznymi strażnikami świata, który Bóg nam powierzył. Podróż Wielkiego Tygodnia, która rozpoczyna się w Niedzielę Palmową, zaprasza nas do kroczenia ramię w ramię z Jezusem w chwilach radości i cierpienia. Przygotowuje nas do doświadczenia tajemnicy śmierci i zmartwychwstania, przypominając nam, że po bólu krzyża przychodzi radość zmartwychwstania. Nadzieja na ostateczne zwycięstwo nad grzechem i śmiercią jest tym, co podtrzymuje nas na naszej drodze wiary. Gdy gałęzie są podnoszone i rozbrzmiewają słowa Hosanna, przypomina nam się o podróży, która jest przed nami. Podróż, która, choć naznaczona wyzwaniami, jest oświetlona nadzieją zmartwychwstania i obietnicą nowego życia w Chrystusie. Niedziela Palmowa zaprasza nas do wejścia w ten święty tydzień z otwartymi sercami, gotowymi na przemianę dzięki odkupieńczej miłości Boga. Każda pobłogosławiona gałązka, każda zaśpiewana pieśń jest świadectwem naszej wiary i nadziei w zbawczą moc Chrystusa.
Niedziela Palmowa jednoczy nas w globalnym świętowaniu, przekraczając różnice kulturowe i językowe, aby pamiętać o wydarzeniu, które zmieniło bieg historii ludzkości, wjeździe Jezusa do Jerozolimy. Torując drogę do zbawienia całej ludzkości, kończąc naszą refleksję nad Niedzielą Palmową, przypominamy sobie, że każdemu krokowi, który stawiamy na naszej drodze wiary, towarzyszy pełna miłości obecność Boga. On nas prowadzi, podtrzymuje i odnawia swoją łaską. Niech ta Niedziela Palmowa będzie dla nas nowym początkiem, okazją do odnowienia naszej wiary i potwierdzenia naszego zobowiązania do życia zgodnie z naukami Jezusa, naszego Pana.